W ostatnim nagraniu tej serii skupimy się na przygotowaniu naszego programu do pracy z plikami JSON. Mamy już konkretną bazę, pokazaliśmy sobie, jak możemy precyzyjnie określać właściwości typów, które mogą pracować z naszymi funkcjami. Napisaliśmy funkcje, które pozwalają realizować serializację i deserializację, ale nie mamy jeszcze wsparcia dla pracy z plikami, co może być oczywiście bardzo przydatne, kiedy chcielibyśmy wykorzystywać nasze funkcje do codziennej pracy z formatem JSON. Dlatego już teraz uzupełniamy JSON Utils o dwie funkcje. Oczywiście funkcje będą wykorzystywać szablony. Pierwsza z nich void to JSON, ale tym razem file. Żeby też zachować konwencję nazewniczą, mieliśmy to JSON string, from JSON string, to teraz będziemy mieli to JSON file i from JSON file. Wracając do to JSON file, jako argument przekazujemy obiekt, który zamierzam zapisać do pliku. Może nazwijmy go tutaj t. Oczywiście zamierzam go zapisać w formacie JSON. Const std string filename i const int indent, wartość domyślna cztery. Tutaj też mógłbym dorobić const, żeby zachować spójność. Co dalej? Po prostu std ofstream file filename. Następnie if file is open, a w zasadzie jeżeli nie jest open, rzucamy wyjątek throw std runtime error z komunikatem cannot open file for writing i tutaj nazwa pliku. Następnie, jeżeli jednak w tego ifa nie wejdziemy, do file'a wysyłasz wynik działania funkcji toJSON generic, a może nawet toJSON string, który dostaje t oraz indent. Już mamy to. Teraz wystarczy, że przejdziemy do maina. W pierwszej kolejności podziałamy z naszym userem, dlatego teraz piszemy to JSON file. Jako pierwszy argument przekazujemy naszego usera, jako drugi argument przekazujemy nazwę pliku, niech to będzie user JSON. Indent może zostać taki, jak jest, domyślnie cztery. Odpalamy nasz program, czekamy chwilkę i z racji tego, że odpalam nasz program z poziomu CLiona, w wyniku będę szukał w CMake build debug. I tu faktycznie jest user JSON, który ma w sobie oczekiwaną strukturę. To może teraz na szybko zróbmy jeszcze jedną strukturę, żeby Ci pokazać, że możemy stworzyć coś bardziej złożonego niż tylko user. Zróbmy strukturę, tylko może zrobię ją tutaj, struct team. Oczywiście normalnie pewnie zastosowalibyśmy podział na pliki i strukturę razem z odpowiednimi funkcjami serializującymi, deserializującymi trzymalibyśmy w osobnych plikach, ale na potrzeby tego nagrania wydaje mi się, że nie muszę tego robić. Mamy tutaj std string name w naszej drużynie i mamy tutaj std Wektor userów. Może nazwiemy to members. I teraz, chcąc używać team z naszymi funkcjami, już nawet nie będę próbował, zanim nie napiszę toJSON, który jako argument dostaje JSON ampersand j oraz const team t. Jak będzie wyglądała serializacja w tym przypadku? Robisz po prostu j równa się JSON i tutaj nawet dostajemy sugestię name to team name, a members to po prostu team members. I wszystko powinno się z automatu serializować, bo wiemy, jak serializować usera. Dalej void from JSON i tym razem mamy const JSON ampersand team ampersand i w ciele tej funkcji piszemy j at i teraz tak, tutaj zróbmy może team name, żeby odróżnić od name'a userów, a tutaj robimy at, no i teraz muszę na podobnej zasadzie to czytać, a więc mamy coś takiego, get to team name oraz j at members get to team members. I tyle. I teraz idziemy do maina, przygotujemy jakiś team, czy const team t i piszemy na przykład programmers, a tutaj pakujemy kilku użytkowników, na przykład Alice dwadzieścia osiem true, cokolwiek znaczy verified w kontekście programisty, być może jego umiejętności zostały zweryfikowane. Natomiast tego drugiego Boba, który tu pracuje, jeszcze nikt nie zweryfikował. No nieważne, dla nas są tylko jakieś tam dane i znowu tu JSON file i nasz T ląduje w pliku team JSON. Przy okazji sprawdzimy dwie funkcje, bo toJSON file wykorzystuje toJSON string. Uruchamiamy nasz kod i po chwili, mam nadzieję, będziemy mogli zajrzeć do pliku team kropka json, w którym będą czekały na nas dane związane z zespołem programistów, w skład którego wchodzi Alice oraz Bob. I tak też jest. Team JSON, wchodzimy, mamy to. Members, team name, wszystko się zgadza. Do pełni szczęścia brakuje nam jeszcze jednej funkcji, która pozwoli zrealizować deserializację. Dlatego wracamy do JSON utils i dopisujemy template JSON serializable T, T from JSON file const std string file name. I co robimy tutaj? Std ifstream file file name. Sprawdzamy if file is open, jeżeli się nie udało otworzyć, to znowu throw std runtime error z komunikatem cannot open file for reading. A jeżeli udało się wszystko otworzyć, to tworzysz obiekt JSON, ładujesz do niego to, co jest w pliku i przekazujemy tak przygotowany obiekt typu JSON Jako argument metody from JSON, tym razem już generic, gotowy do pracy z typem T, jako argument dajemy J i mamy to. Zobaczmy, czy to mamy. Idziemy teraz do maina i teraz na początek robimy const auto i tu robimy name, może tak, file, age file i verified file równa się from JSON file, piszemy user, a tutaj user kropeczka json. Wypiszemy wynik, skopiuję to, co miałem wcześniej. Oczywiście teraz tutaj posłużymy się name file, age file i verified file. To może od razu const auto team name file team members file równa się from JSON file, tutaj ładujemy typ team i pliczek team JSON. I teraz std cout team name file, a w przypadku members lecimy kolejno po kolejnych memberach, tak, czyli mamy const auto ampersand m team members file i dla każdego nastąpi wypisanie, to może tutaj też zróbmy coś takiego m name, m age, m verified, hop, i wypisujemy std cout m name, odstęp i tak dalej. Tutaj nowa linia mamy. Co tutaj się dzieje? Tutaj jeszcze zróbmy const auto referencję, żeby wszystkie warningi poznikały. Nie przygotowałem żadnych funkcji, które pozwalają przekazać jako argument usera i go ładnie wypisać. Nie mówiąc już o przeładowaniu operatora wyjścia, zostawiam to Tobie. Ja już poradziłem sobie w taki sposób. Czekamy teraz chwilkę na efekt działania naszej aplikacji i zobaczymy, czy w efekcie dostajemy wszystko to, co było w pliku. Zaraz to też skrupulatnie sprawdzimy. Już się ustawiam na user JSON i czekam na wyniki w terminalu. Ok, i co my tu mamy? Prawie wszystko jest ok, bo nie dałem nowego wiersza, ale dobra, to dorzucimy później. Na razie skupmy się na samych danych. Jan dwadzieścia jeden to by się zgadzało, potem mamy programmers, Alice dwadzieścia osiem, jeden, Bob trzydzieści, zero. Wszystko gra, a żeby już było naprawdę ładnie, to tutaj musimy zadbać o nowy wiersz, bo gdzieś mi to umknęło, czyli tu mi to umknęło, tu mi to umknęło, a potem to mi już nie umykało. Więc jeszcze raz odpalamy nasz program. Teraz znacznie lepiej. Mamy to. Udało nam się napisać kod, w którym przygotowaliśmy funkcje, które pozwalają serializować i deserializować w ramach formatu JSON, można powiedzieć dowolny obiekt, pod warunkiem, że odpowiednio go do tych operacji przygotujesz. Pokazaliśmy sobie w ten sposób możliwości biblioteki nlohmann, ale również praktyczny przykład wykorzystania konceptu, czyli jednego z nowych elementów języka C plus plus. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i odwiedź moją stronę. Link do niej znajdziesz w opisie do tego nagrania.